Zaklikani. Wyjątkowa inicjatywa i niepowtarzalna szansa, by poznać i polubić komputer. Przede wszystkim jednak nauczyć się obsługi popularnych pakietów biurowych. A wszystko zaczęło się tutaj, w Wyższej Szkole Zarządzania i Marketingu w Sochaczewie. W ramach współpracy z telewizją T V R właśnie na tej uczelni wykładowcy stworzyli ten szczególny rodzaj nauki na odległość.
Platforma jest w ogóle skierowana dla e, wszystkich, którzy chcą się uczyć. I motywacja osób zależy troszeczkę od wieku. Warto tutaj wspomnieć o strukturze. U nas w tej chwili największa grupa osób to są osoby w wieku dwudziestu do czterdziestu lat. Mamy też przedział bardzo liczną grupę w wieku sześćdziesięciu lat. Natomiast jako ciekawostkę powiem, że mamy osoby najmłodsze z kursantów ma lat dziewięć, najstarsza osiemdziesiąt dwa.
Półtora miliona gospodarstw w Polsce nie korzysta z internetu i nie ma dostępu po prostu i w ogóle nie ma komputerów. I, i przy czym jako główny powód brak umiejętności.
Szkoła rolnicza w małej miejscowości Jabłoń. To tu kształcą się przyszli rolnicy, specjaliści od agrobiznesu i żywienia. To jedna z pierwszych placówek, która skorzystała z platformy zaklikani kropka edu kropka p l.
Oblicze rolnictwa teraz zupełnie się zmienia. Gospodarstwa, które prowadzą, to nie są już takie małe gospodarstwa. Nasi uczniowie bardzo często po skończeniu szkoły przejmują gospodarstwa po rodzicach i są to naprawdę już duże gospodarstwa, które w zasadzie są przedsiębiorstwami rolnymi. I oprócz takich umiejętności typowo rolniczych, pracy na roli, muszą umieć prowadzić biuro. Tutaj myślę, że świetnie w tym zakresie kształci technik agrobiznesu, ponieważ z zakresu księgowości są to już naprawdę dobre wiadomości i spokojnie pozwalają na prowadzenie takiego przedsiębiorstwa. No niewątpliwie projekt jeszcze bardziej ułatwi im pracę.
Rolnictwo już od dawna to nie jest tylko i wyłącznie sadzenie buraków i ziemniaków. To jest rozległa wiedza i z ekonomii, i z marketingu. I właśnie nasi uczniowie mają właśnie takie zajęcia. Także i jeszcze agrobiznes sam w sobie. Także Excel moim zdaniem, jeśli w tym przypadku, to jest podstawa.
Kształcenie w takiej formie, w jakiej tutaj mogliśmy odbyć ten kurs, jest kształceniem bardzo nowoczesnym i wydaje mi się, że to jest kształcenie przyszłościowe, że wręcz mogę powiedzieć, że To przeważy pewnie nad, tra- nad tradycyjnymi metodami kształcenia, bo my musimy dostosować się do nowoczesności. My już teraz będziemy kształcili dorosłych zgodnie z nowym rozporządzeniem w pewnej części już właśnie takimi metodami, więc to jest nieuniknione i myślę, że jak to się tak pokaże uczniom, jak oni usiądą, tak jak tutaj, dotkną to, to na pewno im się spodoba i myślę, że spodoba im się to nawet bardziej niż siedzenie w ławce i zapisywanie czegoś w zeszycie.
Panowie, dzisiaj z danych podanych w danych arkuszach będziemy wstawiali wykres do danych. No i bierzemy, zaznaczamy, bierzemy wstawianie, kolumnowy, wybieramy wykres kolumnowy trzy W i mamy odpowiedni wykres.
Sprawne posługiwanie się komputerem to już dziś podstawa w każdej branży. Trudno znaleźć pracę czy załatwić pewne formalności bez takich umiejętności. Uczniowie doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Dobrze, pokaż mi sobie efekty pracy. Widzę, stworzyłeś jeden wykres, to jeszcze wstaw może z tych danych wykres kołowy. Elegancko. Zorganizowałem po prostu ogłoszenie. Ogłoszenie zostało powieszone w szkole, na stronie internetowej naszej szkoły, na Facebooku szkolnym, na naszej klasie i uczniowie chętni po prostu przyszli, zapisali się, zorganizowaliśmy spotkanie organizacyjne, no i następnie odbywały się cykl spotkań po, poza, poza zajęcia takie powiedzmy pozalekcyjne.
Nauczyciele zachęcili nas do tego i pokazali nam to, co można dzięki temu osiągnąć, co może nam się przydać w przyszłości.
Każdy może spokojnie zrobić ten kurs i nie będzie miał żadnych trudności z opanowaniem tego programu.
No ja y, osobiście robiłam to także w szkole przez dwie godziny, około trzech i jeszcze w domu na weekendy. Robiłam to, gdy miałam wolny czas.
Jeżeli tutaj przychodzą, to po konkretne wiadomości, umiejętności i z pomysłem na przyszłość. I tak jak obserwuję, wiele osób też zakłada prywatne firmy i w zasadzie głównie są to firmy z branży rolniczej, bądź prowadzi bardzo fajne gospodarstwa, bardzo duże, nowoczesne. Też niektórzy z uczniów wchodzą w grupy producenckie. Znam przynajmniej trzech, którzy w ostatnich latach skończyli, którzy gdzieś tam już, prawda, działają. Także myślę, że świetnie sobie radzą przede wszystkim na rynku pracy i sądzę, że to jest przyszłość polskiego szkolnictwa, właśnie szkolnictwo zawodowe.
Sam fakt tego, że mogą na miejscu to zrobić i naprawdę to dużo czasu nie trzeba. Mało tego, jeśli nauczyciele, którzy znają Excela, wezmą w tym udział, to będą mogli w trakcie też tłumaczyć co i jak.
Forma kursu jest bardzo przystępna. Sam kurs przejrzysty i skonstruowany tak, by każdy użytkownik mógł sobie z nim poradzić.
Zaczynamy od uruchomienia przeglądarki internetowej, wpisania adresu zaklikani kropka edu kropka p l. Znajdziemy na górze zakładkę Platforma, którą w tej chwili kliknę. Tutaj znajdą Państwo diagram pokazujący główne składowe naszych kursów, czyli pierwszy element oglądanie filmów, wykonanie ćwiczeń, rozwiązanie testu i ostatni element, do którego dążymy, to jest certyfikat. Mamy tryb demo za zero złotych, czyli możemy sprawdzić bezpłatnie, jak to wszystko działa. Kursy, jak widzimy, od pięćdziesięciu pięciu, rejestrację, która jest bardzo prosta i bezpłatna, wiedzę bezcenną i certyfikat, czyli potwierdzenie naszych nowych kompetencji. Platforma Zaklikani kropka edu kropka p l jest zbudowana bardzo intuicyjnie. Jeżeli ktoś nie korzystał wcześniej z internetu, na początku będzie potrzebował pomocy, czyli wytłumaczenia, jak korzystać z przeglądarki internetowej, natomiast dalej nasze poradniki mogą mu pomóc w nawigacji. Kolejna zakładka, którą zobaczymy, to jest zakładka kursów, czyli nasza oferta kursowa. W tej chwili widoczne są na ekranie produkty dostępne. Przy każdym takim kursie z-, widoczny jest opis tego kursu z podziałem szczegółowym na wszystkie moduły, lekcje. Także można zapoznać się z dokładną, e, zawartością, e, takiego kursu. Możemy też zobaczyć przykładowe wideo z kursu, żeby zobaczyć, e, żeby sprawdzić, jak wyglądają poszczególne lekcje.
Ten portal, o którym tutaj rozmawiamy, czyli zaklikani kropka edu kropka p l, on jest zbudowany dla szerokiego grona użytkowników, w tym także dla użytkowników młodych, dla których jak nie ma obrazków, dźwięku, to nieciekawe.
Kurs podzielony jest na części, zwane modułami, a z kolei moduły składają się z lekcji. W każdej lekcji znajdziemy materiał wideo i to jest, myślę, wyróżniające dla naszej platformy, że w każdej lekcji właśnie jest film, czyli nie tłumaczymy, nie przekazujemy treści w postaci tekstu do monotonnego czytania, tylko film. Dodatkowo są zestawy ćwiczeń, a także interaktywne testy, czyli po każdym, po każdej lekcji wskazane jest wykonanie ćwiczeń, po dwóch czy trzech lekcjach wykonujemy test. Jeżeli go nie zdamy, nie możemy przejść dalej, czyli platforma pilnuje, żebyśmy wykonywali materiał czy kolejne lekcje w odpowiedniej kolejności.
Nie tablica kreda, tylko prezentacja, kursy przez internet, powiedzmy, no nazwijmy to e-learning.
Myślę, że dla uczniów to jest lepsza forma, coś zobaczy, coś zrobi, niż po prostu przepisze z tablicy słowo w słowo z książkę czy tam notatkę.
Mamy na platformie dostępne kursy demonstracyjne. Kursy demonstracyjne są bezpłatne i są dostępne po jednym kliknięciu, czyli nie musimy tutaj nawet się rejestrować. Jeżeli chodzi o dostępność w ogóle platformy, to żeby z niej skorzystać, potrzebny jest nam komputer i stały dostęp do, do internetu. Natomiast ceny kursów kształtują się na poziomie od pięćdziesięciu złotych do siedemdziesięciu złotych. Także jest to dużo taniej niż kursy e, tradycyjne realizowane fizycznie w ośrodkach.
Dla zainteresowanych bezpłatnie udostępniona jest wersja demonstracyjna programu. W ten sposób można sprawdzić jego możliwości. Okazuje się często, że większość osób zna jedynie podstawy obsługi programów biurowych, takich jak edytory tekstu czy arkusze kalkulacyjne.
Tryb demonstracyjny jest dostępny po jednym kliknięciu, nie jest tutaj wymagana żadna rejestracja. Mamy do wyboru dwa kursy, Poznaj swój komputer i Excel praca z danymi. Przechodzę dalej. W trybie demonstracyjnym dostępna jest pełna funkcjonalność, natomiast materiał kursu jest ograniczony. Mamy tutaj dwa przykładowe moduły. Zobaczymy teraz, jak wygląda kurs i poruszanie się po nim. Wybiorę pierwszą lekcję. Na górze znajdziemy opis lekcji. Pod spodem dostępny jest materiał wideo. Tutaj trzeba wspomnieć o tym, że wszystkie lekcje opatrzone są takim materiałem wideo. Żeby go odpalić, wystarczy uruchomić przycisk tutaj Play.
Sortowanie pozwala ustawiać dane w odpowiedniej kolejności. Pojęcie szybkie sortowanie.
Co kilka lekcji w naszym kursie trafimy na test sprawdzający wiedzę. Testy są różnego typu, jednokrotnego albo wielokrotnego wyboru. Co więcej, w testach możemy też spotkać ilustracje i obrazki, czyli musimy odpowiedzieć na e, sytuację przedstawioną na, na ekranie. Testy są bardzo krótkie, ponieważ one są po każdej lekcji, czy po dwóch, po trzech lekcjach, składają się z czterech, z pięciu, z dziesięciu pytań. Jeżeli przerobimy wszystkie lekcje i zdamy e, wszystkie testy, które wplecione są w nasz kurs, możemy cieszyć się certyfikatem, czyli potwierdzić swoje kompetencje. Taki certyfikat wystawiany jest w wersji papierowej i bezpłatnie wysyłany do kursanta, który szczęśliwie zakończył kurs.
Myślałem, że Excela umiem i w pewnych kwestiach po prostu ja sam się dowiedziałem czegoś nowego. Przyznaję się, aczkolwiek nie powinienem.
Ja oczywiście też, żeby nie tylko tak było, że kogoś namawiam, wzięłam w tym udział i też sama się zaskoczyłam, ponieważ niektóre rzeczy musiałam przypomnieć sobie od nowa, których nie używam i teraz jestem bardzo zadowolona. A Excel ogólnie uważam, że jest bardzo przydatny w życiu, a szczególnie w kierunkach, których my kształcimy, bo my wbrew pozorom, że jesteśmy szkołą o profilu rolniczym, kształcimy młodych biznesmenów.
Taka wiedza przyda się każdemu. To konkretne umiejętności, bez których trudno dziś nie tylko prowadzić firmę czy znaleźć pracę, ale także po prostu nadążyć za rzeczywistością.
Myślą już e, o przyszłości, nie o tym, co jest tu i teraz, bo teraz im się owszem na zajęciach przyda ten program, ale myślą, te, myślą też już, co będzie kiedyś. Czyli uważam, że bardzo rozsądnie myślą. Akurat te osoby, które wzięły udział w tym programie.
Tak naprawdę, żeby skorzystać z platformy zaklikani kropka edu kropka p l, wystarczy tylko komputer z dostępem do internetu. No i po prostu trochę chęci do nauki.